Cześć, witam. Na początek pozdrawiam Huberta. Dzięki za nominację. Właśnie zaraz jadę i będę wyciskał dla Kubusia z Hajnówki. Spróbuję 130 razy 10. Może się uda, jeśli się uda, to super, jeśli nie, to <laughs> też dobrze, bo nie o to tutaj głównie chodzi. Chodzi o to, żeby jak najwięcej zebrać kasy dla tego 20-miesięcznego chłopca. Okej, to śmigamy. Na razie.
Kondom, pentagram, psnetę pod gardla. Godard pogarda, chcecie to jazda. Po kole lecę, tak jak Kubica. Sklep mam na dole, jakby ktoś pytał. Kołują psy, kołują drony. Palę jak pieprze, a kiedyś glony. Wbiłem do niej na kwarantannę. Psik, psik, Jimmy Choo umyła dla mnie wannę. Reżyser, kombinator, dystrybucja libido. Wziąłem ją na rower, zostawiłem pełny bidon. Pakuję mandziu, mieszkam na wersie. 7-1. Pętlę jak Marek Płasko, stopa gaz, czarny pętlek.
Zadanie udało się wykonać, co bardzo mnie cieszy. Teraz nominacje. Nominuję Daniel Ciesielski, bo ostatnio widziałem, że piątka fruwała. Nominuję Easy Slim z Przasnysza, czyli Mateusz Radomski, najlepszy dietetyk, jakiego znam, oraz gościa, z którym fajnie zawsze porozmawiać na różne tematy, pośmiać się, Damian Drężek. Panowie, do dzieła. Pozdrawiam, życzę wszystkim zdrówka. Na razie.
Skurwysyny, Louisville.